Witamy wszystkich z tej strony Zuma.
Oraz Senazik.
Pokaż Senazik mapę, gdzie jesteśmy.
Pokazuję mapę, gdzie jesteśmy.
Znaleźliśmy ducha. Mogę?
Możesz.
Dobra, jak ją oceniasz? Kim ona będzie? Kim ona będzie? Czy to będzie... Czekaj, mam jakąś kucharka. Była, jest Mara najeżdżczyni. A, to chyba tylko ta będzie najeźdźczyni. To chyba jedyna kobieta, jaka została. Dobra, bierzmy ją. Powinnam się komuś meldować, kapitanowi. Wydajesz się dobrze znać to miejsce. Możesz mi pomóc sobie przypomnieć? Coś sobie przypominam. Chyba byłam jakimś specjalistą na pokładzie statku. A może napastnikiem podczas ataku? Jeśli tak, to jaka byłaby moja taktyka abordażu wrogich statków?
No.
Dobra, i wiem o niej tyle, że planowała knuła, przed abordażem szpiegowała z daleka, robiła notatki o słabościach i miała tajny język sygnałów ręcznych, by dezorientować wroga podczas napadów. Działało jak zaklęcie. Leci. <clears throat> Polegała na szczegółowym raporcie zwiadowczym. To chyba to, nie?
Mhm.
Mgła zaczyna się rozpraszać. Jaki byłby mój sposób radzenia sobie z najniebezpieczniejszymi sytuacjami? Krzycząc za złoto i honor, by zmobilizować załogę, opowiadanie żartów, załoga się rozluźniła, używanie sygnałów ręcznych, aby zmylić wroga. To to ostatnie. Ostatni element do zyskania. Jaka cecha definiowała moje pochodzenie? Priorytetowe traktowanie szkolenia, priorytetowe traktowanie planowania, priorytet dla prędkości. No to planowanie.
Mhm.
Mgła się rozwiewa. Jestem Mara Korsarka. Byłam elitarną zwiadowczynią w królewskiej marynarce. To było zanim zdezerterowałam i dołączyłam do załogi kapitana Strasznobrodacza. Nasza załoga wpadłaby prosto w śmiertelne pułapki bez mojego planowania. Muszę natychmiast wrócić do kapitana.
Mhm.
Dziękuję za... Czekaj, co się dzieje? Czuję, jak coś ciągnie mnie z powrotem na nasz statek. I otwórz. No tak. O, ojej, znikło. Ojej.
Dobra. To teraz pytanko, to co, pirata odwiedzimy teraz, tak? I coś tam możemy w statek jeszcze włożyć, tak?
Tak, tak, ogarnijmy statek.
Czyli idziemy, gdzie on był? Gdzieś tam na początku.
No, wcześniej chyba.
Dobra. To chodźmy, może stąd zejdziemy, bo nie wiem, czy tak nie będzie szybciej. Nie jestem pewien. A, tędy nie przejdziemy. Follow to do tu, tu, tu. Drep, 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 drep. Tu pod małych stópek. A! Czemu ty pajęczyn nie zbierasz? W ogóle nie potrzebujesz tych nici?
No, myślałam, że teraz idziemy szybko.
Poczekaj, Zumcia, poczekaj, poczekaj, ty nie ten.
A, tu byliśmy.
Możesz nie prowadzić?
Mhm.
Pieniążek wezmę.
Ty chodź lepiej za mną, bo się zgubisz zaraz.
Biorę pieniążek. Już idę. Widzę, gdzie jesteś. Chyba. Seda! Zgubiłam się!
Sam nie jestem zdziwiony.
Żart, to był żart.
Tun, tun, tun. No teraz słyszę trochę muzyki i wszystkiego. Także wybaczcie, ale od dwóch, trzech odcinków tylko to audio będzie poprawione.
Mhm.
Dopiero później w trakcie montowania zauważyłem, że są przy cicho troszeczkę.
Że słychać tylko nas.
Tak. Only Zuma. Mhm. Możemy do tej świątyni też zajrzeć.
I co, i co?
Na chwilę, jeżeli chcesz.
Możemy, ale możemy po kolei. Możemy iść najpierw do statku.
Jasne.
A, że tu jesteśmy obok, tak? No to dawaj, chodź.
No, mamy chyba dwa klucze, ale nie jestem pewien też.
Dobra. Tak, chyba ja coś mam też.
No, ja kupowałem za te bilety z loterii tutaj, nie?
A, okej. Ja nie wiem, skąd nawet to mam. Ja się cały czas czytuję, nie?
Wiem. Możemy patrzeć po kolei, czy można gdzieś wejść.
Mhm.
Pirat, pomóż, Zumcia. Piratem się zajmij najpierw.
Mhm.
Czekam na Zumcię grzecznie. Co się wydarzy, co się wydarzy. Zumcia jej ślimak. Najszybsza Zuma w mieście.
Nie, znowu! Ja nie jestem dzisiaj w nastroju. Ałaj.
Oh shit.
Można bokiem? Nie można. No, no. Ich, no dobra. Jedziemy z tym koksem.
Okej, z drugiej strony jeszcze zbiorę, poczekaj na mnie.
<laughs>
Ale dziwnie, śmiesznie się...
Ech, ech, ech.
Ja właśnie się zabiłem stojąc przy schodach.
A, a.
Co? Że nie dam rady?
Nic. Co? Ja nic nie powiedziałam. Ja się cieszyłam, że ja dałam.
Wiem, to chyba każdy słyszał na planecie Ziemi. Przynajmniej w domu.
<laughs> <laughs> Coś tam jeszcze było? Nie. Okej. Ałaj! <laughs> Zabił Zumę!
O, zachłanna.
A ja z pełną parą.
O, zachłanna. Dziewczę.
<laughs>
Dostałem magiczne nasiono wiecznej jagody.
O, daj mi, ja potrzebuję nasionek.
No dam ci, dam ci.
Ty nie potrzebujesz.
Ty idź tam obracać swoje, ty.
Dobra, już. Jeszcze? Nie, wystarczy. Sennaz?
No.
Aha, muszę iść do ciebie. Dobra, okej, dzięki. Dzięki za wsparcie. Już nic, nieważne, nie było tematu.
No idź na drugą stronę teraz. Bo i tak nie przejdziemy.
Ja pierdykam.
<laughs>
Serio? Czemu ja w ogóle?
Chyba jeszcze raz trzeba obrócić.
Cholera, nie zdążyłam.
Chcesz coś ogarnąć, zrób to sam.
No tak, tylko że tamto ci Zuma przesunęła.
A, ale tamto trzeba było jeszcze raz.
No i teraz, nie wiem, zastanowię się, czy będę chciała.
Nie, tamto, zobacz, ja te niżej obróciłem jeszcze raz sam. Z jednej i z drugiej strony.
Okej.
Nara.
Niech ci będzie. Kurde, długie to.
Nowa pułapka. Cześć. Skrzynia.
Kurde, same gałązki dostałam. Co za lipa.
Fajne. Jak to potwieramy, to w razie czego będzie zawsze jakaś odmiana. Pewnie.
Mhm. O, tak, tak, zapalmy tą beczułkę.
Obróć.
Nie.
Ja zaczekam.
Mówi się ładnie. Czekam na słowo magiczne. Magiczne słowo to? Oż ty ujku. <laughs>
<laughs> Tego się nie spodziewałaś, nie?
Nie. Nie, tego się nie spodziewałam faktycznie. <laughs> Magiczne słowo to? <laughs> Bokiem, bokiem.
Letni kamień pirata.
Dobra.
Świątynia piratów, nie wiem, o co chodzi.
Ja biorę lewą, ty prawą.
Może coś odblokowywać.
No i oczywiście zgarnął, ale mam biżuterię z farmy, to okej.
A, wróciliśmy. Dobra, mam następną jeszcze chyba.
No.
No i widzicie, moi drodzy, drobna, przyjemna, skromna farma.
No mówisz, że mamy dwa.
Bierz te urny, bo w tych urnach bardzo często są te młotki właśnie. Tu zobacz. Dwa klucze raczej mamy. Był z lasu teraz, tak?
Mhm. A ja wiem.
O! Mocniej biją.
Widzisz, Zumcia? Masz skrzynię piratów po prawej stronie, idź po nią.
Mhm.
Nie, idź dalej, idź po skrzynię piratów. Zuma! Twój ślimak bije. A! Ja poczekam na ciebie.
Kaboom.
Rico Kaboom. Jest Rico Kaboom. Rico Kaboom?
Jest Rico kaboom. No! Aaaa. Nie ma tam przejścia, myślałam, że będzie.
Jest przejście górą.
Nie, nie było.
Tą drugą trzeba było od razu szturchnąć, kurde.
No serio myślałam, że dosyć daleko stałam. Co za chamstwo.
Zumcia jest w stanie idealnym, powiem wam, na takie przygody.
Tak jest. Run, Forrest, run!
Znaczy to takie zagadki, nie zagadki, no. Dobra, nic tutaj nie przeżyło.
Fajne.
Takie, rzekłbym refreshing. Na którym ty poziomie masz ten pejczyk?
Na pierwszym księżycowym.
A ja drugim. To i tak nieźle ci poszło.
No to nie wiem. Wiesz, nasionko słonecznika, akurat potrzebuję słoneczników. O, co to?
O.
Zła, uwolnij. O! Nie, nie da się. Smuteczek.
Holender, to się nie da przejść. Jak ci idzie? Mam nadzieję, że biegną do ciebie.
Spoko.
I co z tym się robi?
No, Posuń. A nie. Da się w lewo? Nie da się w lewo. Nie, bez sensu. Nie da się.
Ja się tyle wymyśliłem.
No ale teraz ty zablokowałeś.
No to co? A ty zamierzasz wracać? <laughs> O!
Nie, tak nie!
Idealnie! Idealnie! <laughs> Misiu, wyjdź stamtąd. Poczekaj. O, dopchnijmy. Tak, dopchnij do ściany, no.
No poczekaj, mój ślimaczek.
Dokładnie. Nic mu się nie stanie.
Dobra, ominęliśmy skrzynkę. I co teraz?
No to chcesz tam wrócić znowu na początek?
No tak, no ominęliśmy skrzynkę.
Ja swoją zabrałem z prawej strony. Poszedłem od razu, myślałem, że się ze mną podzieliłaś.
No ja nie zabrałam. Nie. Sennaz, zamknąłeś mnie. Czy ja siebie zamknąłem? No posuń się.
Zamkniesz znowu siebie. Poczekaj, poczekaj. Zróbmy stałe przejście.
Ciągniesz mi to? O, dzięki.
Poczekaj. O, teraz będzie idealnie. A na poważnie. Zrobię tak, żeby było stałe przejście. Nie ma przejścia, Zumcia. Kolumna ci blokuje.
Bu.
Ale zrobiłem stałe przejście, możesz iść.
Okej.
Nie dziękuję.
Po co były schodki, jak nie ma przejścia? Oszustwo.
Zmyłka.
No, totalne. Dobra. Chodźmy. Sorry za przedłużenie.
Nie szkodzi? Jest jakaś dźwignia. Dźwignia jest tam na wejściu. Zabrałem skrzynię, następna twoja. A, jest tutaj skrzynia. Tu jest druga. Zumcia, zostaw na razie bloki.
Eł. Co? Jaki blok?
Zostaw, tam dźwignia jest na początku gry. Chodź skrzynię weź tutaj.
Jest jeden blok.
Możesz wziąć skrzynię? Chodź do mnie. Zuma. Zuma. Super.
Dziękuję.
Teraz wróćmy zobaczyć, o co tutaj chodzi. Tu jest jakieś magiczne... What the...
To był reset, sennaz. To był reset.
To trzeba tutaj na to wstawić.
Mhm, pociągnij. Pociągnij.
No nie mogę, mogę tylko popchnąć.
Popchnij. To ty pociągnij, ja poczekam. <laughs> I co teraz? A, otworzyło się, dobra.
Nara.
Myślałam, że coś więcej się wydarzy.
A my musimy jeszcze jedną osobę przekonać.
Co?
Widzę zadanie teraz piratów.
Jaką osobę? Do czego? Ałaj! Jaką osobę? Do czego? O co chodzi? Co?
O, skrzynkę to w sumie ja mogę wziąć.
Jaką osobę? Ałaj! No nie, no.
Jedną osobę, bo znajdź i przekona 1x załoga piracka, aby wrócili do kapitana.
A. No nie, serio!
Easy peasy.
Nie. No. O, ślimaczek, dawaj, dawaj, daj jemu podejść. Daj jemu podejść. On za jednym zamachem zabije wszystkie.
Dobrze.
A, ósma.
Mhm. Niewiele brakło, ja bym był warzywem. Tak, on je na strzała bierze? Mocny jest.
Mhm.
Tu coś musimy zbroić z drzwiami. Tak?
Mhm.
To jest jakiś obrócony.
But what?
Lion.
A, kręci się.
O nie. Ten był zaliczony. Kurde.
Ja myślę, że wszystkie muszą do przodu patrzeć.
Tak, są trzy. Si.
Poszło.
No i sennaz rozkminił zagadkę jak zwykle.
Aha.
<laughs> Oh shit.
Ale ja to nazwałam. I dobrze ci tak. Oby tam pająki były. A nie, chłopaki. Nie mogę? Mhm. Trzeba po kolei.
Chyba
Nie działa. What the fuck?
nie mamy dojścia do na razie w tej chwili. Też myślałem.
Mhm. Strangę.
Strange, strange, very strange.
No, raczej.
No i w tym momencie przydałoby się to skakanie.
Ja jestem na drugiej stronie.
Jak się to zrobił?
Skrzynia jest, zostawię tobie.
A, bo to jest przejście, tylko go nie widać, tak? Aha, grubo.
<laughs> O!
No powiedz.
Paliłem się.
<laughs>
Jeszcze takiego achievementa nie miałem.
Proszę. Szybsze przejście.
Dziękuję. Jeszcze raz.
Dlaczego? Może te hydry też trzeba na górze, poczekaj.
A, okej.
Przestawić.
Nie hydry, tylko gryfy.
Gryfy teraz. Mówię przecież. Myślę, że muszą patrzeć na siebie. Ta jest.
No czekaj, nie idź, bo ja mam animację. Czekaj.
A, to ja powiedzieć.
Mam piękny zoom. Zooma mi dali. Weź zooma.
Okej. Ja nie miałam.
No weź, bo ty polecisz, będziesz psuła, no.
Co?
Ja wchodzę pierwszy po to, żebyś ty nie leciała.
Nic nie psuję, to już są nagrody. I diruriru.
Bierz teraz.
Bierz serce.
Nie, teraz ty bierz.
Ja brałam. A, to tobie wpadło, tak?
Chyba tak.
Okej.
Nie jestem pewien, ale załóżmy, że tak. To już drugie serduszko.
Ałaj!
A, i wyszliśmy.
Wydaje mi się, że jeszcze jeden mamy.
Możliwe.
No, chodźmy sprawdzić pozostałe.
Tu jest środek, choć wejścia. Zobaczymy. A, tu są letni kamień. Mam. Mamy dwa kamienie z czterech do ostatnich drzwi.
Tak?
Tak, czyli to jest na takiej zasadzie, że za każde zrobione podziemia.
No to nice.
Następne też mamy? Nie.
Nie wiem, no zobaczymy.
To nie, to są te główne.
To są główne. A.
Tutaj musimy znaleźć kamienie w... Nie, nie mamy. A, piracka dżungla, no to chodźmy zobaczymy, co jest dalej jeszcze.
A, okej.
Czyli dżungla jest do odkrycia. A, i góry.
I drzwi świątyni pirackiej w górach, okej.
Okay.
No dobra, no to tyle, nie? By było.
Mhm. Wychodzimy, moi drodzy. Aczkolwiek zastanawiam się, czy nie zostawić już reszty. Zróbmy coś jeszcze i to chyba wystarczy na tą część, bo to już całkiem niezła była zadyma w dżungli.
Mhm. No ten mieliśmy statek naprawić, jak już jesteśmy u piratów, to chodźmy.
Idziemy na pewno tak. Tematycznie się zajmiemy sprawą. Ojej, ale długo wczytuję.
I mieliśmy iść tutaj do podstaw. Come on. Czekam, Zumcia.
Hmm?
Jej. Jej, ale mnie tam...
Wczytujemy się. <laughs>
Jesus. Boże, Zumcia. Weź no węgla trochę wrzuć.
Mi scusi. Mi scusi.
Ale autentycznie, jakbym w grze miał 5 klatek.
<laughs>
No teraz to już nawet tak nieprzyjemnie. Teraz puściło. Ładnie to tam. Czemu tak długo ci też wczytuje? W sumie to jest długo. Raczej na dzisiejsze czasy.
Nie mam pojęcia. Zależy od miejsca, nie wiem od czego zależy. Czasem jest szybciej, czasem dłużej. Ale teraz rzeczywiście podejrzanie długo.
Mhm.
Nie wiem czemu. Podaję się.
Nie, nie, no czekaj, nie rozłączaj. Nigdy nie wiadomo, czy ci zabierze progres.
Nie, nie, nie. Nie, na pewno nie zbagowało się, bo co chwilę mam inną wskazówkę.
Aha, a to nie wiadomo. Może niepotrzebnie weszłaś tak szybko.
Jo.
Może trzeba było zaczekać, aż ja przejdę.
A czemu to miałoby robić różnicę?
Nie wiem.
Mhm.
A tutaj możemy wejść żywica z dżungli, czyli tutaj nie wejdziemy.
Okej.
Gdzie jesteś, Zumcia? Okej, jesteś. Czyli tutaj nie wejdziemy, czyli my chyba... Nie, tutaj też tędy. Nie, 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 chodź Zumcia, chodź. Chodź, to jest właściwie, musimy właściwie wejść, bo to nie ma sensu krążyć.
Okej.
This way. Zumcia jak ładnie uciekła.
No raczej. I wróciliśmy do początku.
Pro unik. No tak.
No to, a, okej. Statek jest z tej mańki, dobra.
Mhm.
To mi się pocykało.
Jeszcze jedną osobę musimy znaleźć.
Mhm.
I podejrzewam, że to się wydarzy akurat przy tym. Poczekaj, ja tylko zobaczę, co trzeba dołożyć do statku. A to nie ten pomost.
Dobra.
Boże, czemu ty na to wchodzisz?
Czemu słuchasz mnie?
<laughs> Masz jakieś takie niekontrolowane ruchy.
Hmm?
Spojrzę. Grotmaszt. A nie wiem, czy mamy. Spróbuj włożyć.
Nie, brakuje 10 gwoździ srebrnych. Masz?
Nie, to są składniki na zrobienie tego. Ja to zrobiłem grotmaszt już dawno.
A, okej.
Ale nie wiem, czy go...
No to ja nie mam.
No mówiłam, zabierz ze sobą, bo idziemy na statek. O Jesus.
A mam ze sobą, ale mam ze sobą.
A. No to czemu nie działa?
A. Zmieniłem z broni z page'a, musiałem zmienić.
A.
Kwatery załogi teraz. Domyślam się, że to jest kolejny poziom profesji. No dobra.
Mhm.
Szybko, miło i przyjemnie. Zobaczmy jeszcze jedną rzecz.
Grubo. Co potrzebujemy?
Chodź, Zumcia. Grubo chodź.
Deski, gwoździe, lumy.
Pozwól na chwilkę.
Okej.
Zumcia, chodź tutaj do ołtarza.
Mhm.
Tutaj, zobacz, tutaj też zbieramy rzeczy.
Asza?
Tu jest ołtarz, tak. Ja już tutaj wkładałem rzecz, mówiłem ci, ale to tak jak mówiłem, nie przywiązujesz uwagi do detali.
A, tutaj.
<clears throat> I zobacz, czy możemy coś wrzucić. Bo ja już wrzuciłem jakiś, znaleźliśmy gdzieś jakiś artefakt, nie wiem skąd.
A, okej. Mhm. Mm. Nie.
No ale dobrze, słuchajcie, moi drodzy, dziękuję wam wszystkim za uwagę.
Nie mamy tego. Jakieś jaskinie pewnie.
Zumcia również bardzo dziękuję. Zapraszamy was na kolejny odcineczek.
Tak, tak.
Trzymajcie się wszyscy. Bye, bye.
Bye.